Coś tu na obiektywie jest. O, dobra, jeszcze raz.
piętnastego szesnastego sierpnia w Błażkowej już po raz trzeci odbędą się dwudniowe zawody wędkarskie o Puchar Wędkarstwo Lucio Łowca. Są to zawody dla widzów największego w Polsce kanału wędkarskiego na YouTube. W imprezie weźmie udział około dwustu osób, w tym osiemdziesięciu pięciu zawodników z całej Polski. Lista startowa jak zwykle zapełniła się w dwadzieścia cztery godziny po otwarciu. Na zawodników czekają nagrody o wartości piętnastu tysięcy złotych, liczne niespodzianki, pokaz M M A braci Szafrańskich, grill i biesiada łowcy z D J-em Hołkiem, pokaz mistrza wędkarstwa Edmunda Gutkiewicza, niezapomniany rodzinny klimat. Najmłodsi otrzymają paczki niespodzianki. Goście specjalni: Edmund Gutkiewicz i Jacek Kolendowicz, patronat sportowy P Z W Okręg Rzeszów, patronat honorowy Marszałek Województwa Podkarpackiego. Sponsorzy: Gut-Mix, Sensas Polska, Jaxon, Fish Food, Sklep Wędkarski Lider z Rzeszowa, Markoz, System Targi Wrocławskie, Agencja Reklamowa Studiograff, Hołek Studio, Malbud, Eko Ognisko, Sevilla, Grupa M V P, M M A Terapia, Taurus, Kancelaria Adwokacka Krzysztof Dolot, Marta Dolot S C, Patronat Medialny, Wiadomości Wędkarskie, Wędkarski Świat, Radio Via, Nowiny, Nowiny dwadzieścia cztery, w w w kropka wędkarstwo lucio kropka p l.
Witajcie, ryby, ryby, ryby. Jest ze mną Romek, sędzia główny zawodów o Puchar Wędkarstwo Lucio dwa tysiące piętnaście. Romka znacie zresztą z filmów, nie muszę go przedstawiać specjalnie. Słuchajcie, żeby nie tracić czasu na zawodach, bo każdy zawsze jest zniecierpliwiony, jak jest przywitanie. Przedstawi wam Romek zaraz yy, regulamin zawodów, na czym będzie polegał w tym roku, bo jest kilka rozbieżności, będzie się różnił od tego, co było w roku ubiegłym. Następnie przejdę do harmonogramu, mniej więcej wam opowiem, jak będzie to impreza wyglądała. No i tak sobie porozmawiamy chwilę, nie przedłużając, Romek może. Od, najpierw omawiamy regulamin, czyli to, do czego każdy zawodnik musi się stosować, akceptuje i nie ma tutaj z tym dyskusji w ogóle.
Nie ma dyskusji, więc yy, przedstawiam Wam yy, regulamin zawodów. Zawody towarzysko-integracyjne o Puchar Wędkarstwo Lucio, które odbędą się yy, w Błażkowej. Są to zawody otwarte, indywidualne, towarzysko-integracyjne, z dużym naciskiem na towarzysko-integracyjne. Miejsce zawodów no to Błażkowa, woda P Z W, to jest wyrobisko pożwirowe. Termin zawodów piętnastego szesnastego sierpnia. Metoda połowu. Spławikowo-gruntowe łowimy na dwie wędki. E, będą dwie tury i zasady organizacyjne. W zawodach mogą brać udział członkowie P Z W oraz zaproszeni goście. Maksymalna ilość zawodników osiemdziesięciu pięciu. Zaznaczam, że lista startowa już jest zamknięta, więc już nie ma możliwości zapisu. Zawodnicy zostaną wpisani na listę startową po wniesieniu opłaty startowej, no to już na pewno się odbyło, bo jest lista zamknięta. Każdy startujący musi posiadać matę karpiową oraz odhaczacz Odhaczacz ryb. Będzie możliwość używania łódek zdalnie sterowanych do wywozu zestawów oraz nęcenia. W czasie zawodu łowi się ryby, na które w dniu zawodów nie mają okresu ochronnego i z zachowaniem wymiarów ochronnych zgodnie z regulaminem amatorskiego połowu ryb. Nie obowiązują limity ilościowe i wagowe ryb. Organizator, czyli my na czas zawodów ustalamy wymiar ochronny piętnaście centymetrów dla ryb, które nie są objęte wymiarem ochronnym według regulaminu amatorskiego połowu ryb. Tutaj jest nowinka w porównaniu z zeszłym, z ubiegłym rokiem. Obowiązuje górny wymiar ochronny sześćdziesiąt, karpia sześćdziesiąt centymetrów. Jeśli zawodnik złapie karpia powyżej sześćdziesięciu centymetrów, to zgłasza sędziemu sektorowemu, który <clears throat> zważy i wypuści go do wody oraz zapisze na liście, którą będzie posiadał ze sobą. Do...
Chodzi o to, żeby nie męczyć po prostu dużych ryb.
Tak, bo jest wymiar górny na tym łowisku ustalony sześćdziesiąt centymetrów, więc należy go wypuścić. Do siatki wrzucamy ryby powyżej trzech kilogramów. W przypadku złowienia większej ryby należy ją zgłosić sektorowemu, tak samo jak i we wcześniejszym, co się odnosiło do karpia. Jeśli zawodnik opuszcza stanowisko w czasie trwania zawodów, jego zestawy muszą być wyciągnięte z wody. Odstępstwem, odstępstwem od tego będzie, jeżeli osoba towarzysząca będzie pilnować wędek. Ryby zabezpiecza organizator zawodów. E, zawody będą przeprowadzone na żywej rybie, która po złowieniu trafi z powrotem do wody w myśl złów i wypuść. E, przechodzę do punktu stano- losowania stanowisk. Jednakże forma zawodów odbie- odbiegać będzie od zasad organizacyjnych zawodów sportowych, przybierając formę imprezy towarzyskiej, mając na celu promocję sportu wędkarskiego. Dlatego też organizator, mając na uwadze integrację, charakter zawodów oraz przed losowaniem zezwala na dobieranie się w grupy, tak aby obok siebie siedzieli zaprzyjaźnieni zawodnicy, którzy będą sobie w tych dwudniowych zmaganiach pomagać. Wszelka pomoc bowiem jest w zawodach jak najbardziej wskazana i mile widziana. Chodzi o to, że jeżeli ktoś przyjeżdża, niektórzy przyjeżdżają jednym samochodem w trzy osoby, nie, dlatego nie chcemy ich dzielić, no bo moglibyśmy, że każdy zawodnik mógłby losować osobno. No i nie ma sensu, jak oni wożą cały swój, yy, mówię, wędki i te wszystkie arsenał.
Mają wspólny namiot, wspólne jedzenie, picie i tak dalej, wiadomo.
Tak.
Chcą siedzieć razem, także możecie. Dobieracie się w grupy, przedstawiciel danej grupy przychodzi losować, wylosuje na przykład stanowisko piąte, a jest was cztery osoby i sędzia sprawdza na liście, czy nie są zajęte, jest piąte, szóste, siódme, ósme na przykład macie obok siebie.
Tak jest. Tak, i będziemy na pewno, jeżeli trafi na przykład piątej, będą tylko dwa stanowiska, to będzie losował jeszcze raz, tak żeby trafił, żeby mogli się zmieścić w tych czterech czy w pięciu.
E, w tym roku e, robimy za, bo takie nowinę też, troszkę e, było to do, trochę ludzie się burzyli, niektórzy z Was. Za każdy gram złowionej ryby zawodnik otrzymuje jeden punkt. Za każdą złowioną rybę będziemy odejmować pięć punktów. Czyli jeżeli ryba waży zero przecinek dwanaście dekagramów, minus pięć punktów za tą rybę, to do, do ogólnej klasyfikacji będzie zaliczone siedem punktów tylko za tą rybę. E, chcemy wyeliminować łowienie drobnej ryby, żeby każdy łowił większe ryby i też no, bardziej integracja, więc, więc wiadomo, jak ktoś siądzie na bata i będzie przez pięć godzin biczował wodę, no to wiadomo, że z nikim innym nie porozmawia, tylko będzie skupiony na tym spławiku. E, mamy doświadczenia z wcześniejszych zawodów, no sam, sam mogę tego poświadczyć, więc, więc robimy w tym, w tym roku coś takiego. I komisja sędziowska to już takie, mówię, e, niemiłe rzeczy, no ale musimy je przedstawić. Może wykluczyć zawodnika z zawodów, jeśli będzie stanowił zagrożenie bezpieczeństwa innych uczestników. Może przyznać punkty karne w wysokości pięćdziesięciu za każde przewinienie polegające na niesportowym zachowaniu. Czyli niewykonanie poleceń sędziowskich, <clears throat> przeszkadzanie zawodnikom, używanie niestosownych wyrażeń, podrzucanie ryby jeden drugiemu. Pamiętajcie, że w tym roku sędziowie niektórzy będą mieli lornetki i będziemy obserwować, kamera będzie, dron będzie, więc że będziemy patrzeć, żeby jeden drugiemu nie podrzucał ryb.
Lornetki i kamery też.
Jeżeli to coś takiego zostanie ujawnione, będzie to od razu karane punktami lub nawet i coś mocniejszego.
Nie, jeżeli będzie jakiekolwiek oszustwo lub jeżeli zrobicie cokolwiek nie fair play, to jest wykluczenie z imprezy i zakaz już dożywotni wstępu na nasze imprezy. To od razu mówię. Ma, to jest zabawa, przyjemność. Tutaj każdy ma przyjechać dla relaksu, pogadać z innymi, zrelaksować się, nie na spince i nie za wszelką cenę wygrywać i nie oszukiwać. I oszustwa nie będą tolerowane, to ja od razu mówię. Nie będzie punktów, tylko jeżeli zostanie wykryte, że ktoś oszukuje, to się żegnamy. Na zawsze.
I to bardzo przestrzegamy, ponieważ jest to, jak wcześniej wspomniałem na początku, jest to yy, łowisko pożwirowe, czyli dno jest nierówne, niebezpieczne. Obowiązuje bezwzględny zakaz kąpieli. Naprawdę, bezwzględny, nie wolno wchodzić do wody, ponieważ my, my częściowo odpowiadamy za was, więc nie chcemy, żeby ktoś się utopił. Wiadomo, nawet jeżeli umie pływać, nawet żeby był, nie wiem, mistrzem olimpijskim, Nie, nie, nie wolno wchodzić do wody. Wiadomo, każdy wypije jedno, dwa, trzy piwka, dobrze się czuje, ja sobie popływam. Nie. Będziemy na to bardzo wyczuleni i, i też będzie wiązało się z jakimiś to konsekwencjami. Ponieważ no, jest to niebezpieczne, pogoda zapowiadana, miejmy nadzieję, że będzie bardzo duży upał, więc po wypiciu alkoholu lub nawet bez, ale przy rozgrzanym organizmie wejście do wody to wiadomo, czym może się skończyć.
Nie, no nie ma pływania. Temat, w tamtym roku była wyznaczona taka plaża, gdzie mogliście pływać, ale w tym roku nie ma możliwości po prostu.
Nie ma.
Wzięliśmy większe łowisko, jest więcej osób, nie ma kąpieli, jest, są kamienie ostre na dnie. Zresztą oglądnijcie ten film, gdzie byliśmy na treningu przed zawodami, zobaczcie, jak ten zbiornik wygląda, jeżeli tam nie byliście. Nie ma tam warunków, żeby pływać i to jest niedozwolone na zawodach.
Komisja sędziowska ma decydujący i ostateczny głos w sprawach sportowych i zawodnicy wpisujący się na listę startową, startową akceptują niniejszy regulamin oraz to już Łukasz powie odnośnie wizerunku i yy,
Tak, i akceptując regulamin, akceptujecie to, że impreza będzie nagrywana i was, wasz wizerunek będzie publikowany później w filmie na YouTubie, także wyrażacie na to zgodę. Jeżeli ktoś nie wyraża, proszę do mnie przyjść przed zawodami, jeszcze raz to powiem, powiedzieć i nie bierze udziału w imprezie. Tak to wygląda. No to jest chyba jasne i logiczne dla wszystkich. Bo nie może być takiej sytuacji, że będziemy stać w grupie, bo będzie około dwustu osób w tym roku i jedna osoba sobie nie życzy tego i ja nie, nie da się tak zrobić, żeby tej akurat osoby nie było i ja też nie będę później montował tego przez cztery godziny, żeby jedną osobę zakrywać. Jeżeli ktoś nie chce, proszę przyjść powiedzieć i, i tyle, nie bierze udziału w imprezie. No tak to wygląda, to, to było od początku zresztą znane.
znaczy no jeżeli, no mówię, że jeżeli nie wyraża zgody, to już lepiej, żeby nie przejeżdżał, no.
Tak.
Na tej zasadzie, no. Szkoda, że będzie przejeżdżał tyle kilometrów. W zależności. No ja odnośnie swoich całego regulaminu to by było na tyle. Mam nadzieję, że jest zrozumiały. Punktacja też jest zrozumiała. Więc yy, proszę się zapoznać z nim. Jeżeli będą jakieś pytania, to po rozpoczęciu, po losowaniu, jeżeli będzie rozejście się na stanowiska, będzie można przyjść do mnie i jeszcze się dopytać, na czym to wszystko będzie polegało, jeżeli ktoś będzie miał pytania. Jeżeli też będziecie mieli teraz pytania, wam się nasuwają, napiszcie pod filmem. Postaram się jak najszybciej odpowiedzieć wam na, na zadane pytania.
Również ten regulamin, który Romek teraz czytał, jeszcze raz, jeżeli coś niedokładnie zostało przedstawione, jeszcze raz was, wam wkleję.
Tak.
Nie pod filmem, tylko na stronie Wędkarstwo Lucio, wejdziecie sobie, ten film będzie na samej górze, wkleimy regulamin, przeczytajcie, zapoznajcie się, macie pytania, piszcie. Na pewno Romek wam odpowie, ja tyle, ile będę potrafił, też wam pomogę. Romek decyduje we wszystkich sprawach sportowych, on jest sędzią główną, głównym. Oprócz Romka będzie kilku sędziów jeszcze sektorowych, którzy będą bezpośrednio czuwać nad danymi sektorami, do których też możecie się zwracać z pytaniami, wszystko będą wiedzieć.
Będzie straż, straż wędkarska, będzie, też będą mieli pieczę nad tym, będą obserwować zawodników.
Tutaj właściwie
E, zadeklarowali się, że przyjadą, więc e, też będą chodzić. Możliwe, że czasami i, i będą siedzieć razem ze sędziami sektorowymi.
tak zrobimy najprawdopodobniej takie połączone patrole zrobimy albo wymienimy, zobaczymy, jak rozłożymy zawodników, bo to jeszcze musimy na spokojnie rozstawić stanowiska. Słuchajcie, jak chodzi o sam harmonogram imprezy. Kto nie widział, zapraszam do dwóch, to jest trzecia edycja. Dwa filmy są poprzednio dostępne w YouTubie, wpiszcie Puchar Wędkarstwo Lucio, bez problemu je znajdziecie. Zaczyna impreza się w sobotę rano. Szczegółowy harmonogram, nie będę was teraz zanudzał, też podam na stronie internetowej Wędkarstwo Lucio pod tym filmem oraz w wydarzeniu na Facebooku. Kto jeszcze nie wszedł na to wydarzenie, to was zachęcam, tam jest bardzo dużo nowości, informacji o sponsorach, jakie nagrody was, na was czekają, atrakcje, nie będę teraz tego mówił. Nawet jeżeli nie macie konta na Facebooku, to wchodzicie na facebook kropka com łamane na wędkowanie, po lewej stronie macie zakładkę wydarzenie, zawody o puchar i tam jest wszystkie informacje są na ten temat, nie będę się powtarzał. Przyjeżdżacie w sobotę rano, się zaczyna impreza. Ja już was zapraszam w piątek, przyjedźcie wieczorem, ponieważ jest tam dojazd dość skomplikowany. Można tam na to łowisko dojechać, co najmniej ja się doliczyłem na cztery różne sposoby i nawigacja nie do końca dokładnie to pokazuje. Najprościej jest, z któregokolwiek jedziecie miejsca Polski z północy, kierujcie się na Pilzno, z Pilzna na miejscowość Brzostek, za Brzostkiem przed miejscowością Klecie skręcacie w prawo na Kruszgeo, przejeżdżacie między tymi hałdami żwiru, przez most pontonowy jesteście na miejscu. Dookoła zbiornika jest droga, groblą można autem objechać. Strefa V I P jest w wyznaczonym miejscu na tym cyplu, który wystaje, tam się spotykamy, tam będzie losowanie, tam będą, będzie jedzenie, picie i tak dalej. Więc zachęcam, żebyście jednak nie jechali w nocy, nie błądzili, żeby później nie było stresu, że ktoś nie zdąży. Impreza się zaczyna w sobotę. Losujecie stanowiska, rozchodzicie się, jest pierwsza tura, kończy się pierwsza tura. My musimy też mieć czas, bo to jest bardzo duży zbiornik, was też będzie osiemdziesięciu pięciu, przejść, zważyć te ryby. Potrzebujemy na to chwilę czasu, w międzyczasie wy sobie składacie, przygotowujecie zestawy na noc i zapraszamy do strefy V I P na zabawę. Będzie jedzenie przede wszystkim, bo każdy będzie zmęczony, integracja. Następnie zacznie się druga tura, rozchodzicie się, możecie łowić. W międzyczasie kto chce, jeżeli na przykład jesteście grupą pięć osób, może jedna osoba zostać, popilnować wędek, cztery mogą przyjść na chwilę z nami porozmawiać, to już będą takie luźne, wieczorne rozmowy, jak to się mówi. I tyle. W niedzielę rano zakończenie, żurek oczywiście do jedzenia dla wszystkich zawodników, losowanie i... No i oczywiście po pierwszej turze też będzie nie losowanie, tylko rozdanie nagród, wręczenie nagród, pucharów.
Wręczenie nagród.
Tak to wygląda. Wszystkie pytania proszę was, napiszcie jeszcze raz pod filmem albo na stronie Wędkarstwo Lucio, jak wolicie. Im więcej was to zrobi przed zawodami, tym szybciej minie później losowanie i szybciej zaczniemy zabawę.
Coś jeszcze, Romuś?
Tak jest. Najlepiej teraz zadać pytania, niż później e, błądzić, szukać mnie. Ja wiadomo, będę na pewno czekał do... cały czas będę na miejscu, ale teraz zadać pytanie, żeby wiedzieć później <clears throat> na jaki regulamin i na, na co jest potrzebne i doinformować się. Żeby spokojnie mieć czas później na rozbicie się, a nie mieć później pretensji, że jest mało czasu na rozłożenie wędek i tego wszystkiego. I, i łowienie.
Ja was proszę tylko od siebie, włóżcie serce w te zawody, tak jak my wkładamy we wszystkie obozy łowcy. Nie traktujcie tego jak, że przyjeżdżacie na gotowe i wszyscy mają wam wszystko dać, tylko dajcie, proszę was, serce od siebie, tak jak my to robimy. I myślę, że tym sposobem ta impreza będzie przepiękna. Kolejny raz podniesiemy poziom i świetnie będziemy się wspólnie bawić. Bez spięcia. Stawiamy duży nacisk na koleżeństwo, które będzie nagrodzone. To jak zwykle, już chyba przyzwyczailiście się do tego. Kilka niemiłych rzeczy musieliśmy wam powiedzieć, no ale niestety tysiące dosta-, może nie tysiące, ale setki już dostajemy zapytań, maili i na różne sposoby, różne drażliwe tematy się pojawiają. Musi to tak wyglądać, nie inaczej, mimo tego, że ch- niektóre rzeczy byśmy nawet chcieli zrobić inaczej. Tak jest i tyle. To chyba wszystko, nie będziemy przedłużać wy- wyczerpująco.
To wszystko. Do zobaczenia na zawodach.
Także piętnasty, szesnasty Błażkowa, cześć. Ryby, ryby, ryby.
Cześć. Ryby, ryby.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.